dziewięć złotych, taki dres, sto dziewięć złotych. Tak, widzimy? Widzimy. E, zaraz Wam będę mówił numerek. Tak poza tym normalnie nic się, e, słuchajcie, e, nie zmieniło. E, sto dziewięć złotych. E, zobaczcie, e, kolor czarny. E, z koloru czarnego mam na pewno e, L K X L, S K M K, S K M K, L K X L K, kolor czarny. S K M K, L K X L K, moi drodzy. E, z takiego beżu jest S K M K, L K X L K, taki beż, S K M K, L K X L K. Oba rozmiarki są, e, moi drodzy, dostępne. E, z koloru żółtego, z żółtego mam dwa razy L X L. Słuchajcie, żółty został tylko dwa razy L X L. Nie mam S K M ki. Nie będę miał S K M ki z żółtego koloru. Tylko L K X L K, moi drodzy. L K X L K sto dziewięć złotych. E, zobaczcie, e, z koloru szarego, e, szary jest w rozmiarze L X L i S M. Słuchajcie, S K M K, L K X L K, szary e, kolorek. No i ten puder róż, e, puder róż jest w rozmiarze S M L X L, puder róż, S M L X L. E, no i kolorek czerwony, e, na pewno mam dwa razy L X L i jedną S K M K z czerwonego koloru. Dwa razy S M i L K X L K, jedna sztuka. E, moi drodzy, e, sto dziewięć złotych, e, numerek dziewięćset trzydzieści osiem, numer dziewięćset trzydzieści osiem. E, ja Wam podam wymiarki tego dresiku, zobaczcie, już tutaj sobie włączę. O, zobaczcie, jeżeli chodzi o ten, o ten dresik, wymiary. Zobaczcie. S K M K w biuście ma sześćdziesiąt trzy centymetry, bioderka, czyli tutaj pas u dołu w bluzie, czterdzieści jeden do czterdziestu dziewięciu się rozciągnie, długość całkowita to jest sześćdziesiąt pięć. Spodnie z S K M ki w pasie mają trzydzieści pięć do czterdziestu pięciu się rozciągną, nogawka w kroku od kroku mierzona to jest siedemdziesiąt trzy centymetry i długość całkowita spodni to jest dziewięćdziesiąt siedem centymetrów. To są wymiary S K M ki. Jeżeli chodzi o L K X L, to zobaczcie, bluza w biuście ma sześćdziesiąt siedem centymetrów, bioderka macie, czyli pas bluzy, jest na czterdzieści siedem do pięćdziesięciu pięciu się rozciąga, długość całkowita bluzy to jest sześćdziesiąt pięć centymetrów. Spodnie w rozmiarze L X L w pasie mają trzydzieści dziewięć, rozciągają się do czterdziestu sześciu.
Gdzież tutaj ten rozmiar jeszcze mam? Eee, trzydzieści dziewięć, tak. Nogawka od kroku siedemdziesiąt dwa centymetry i długość całkowita spodni dziewięćdziesiąt siedem. Eee, dobry wieczór, dobry wieczór. Dzień dobry, witam serdecznie. Eee, dziewięćdziesiąt siedem długość całkowita. Eee, to są wymiary tych dresików, słuchajcie, sto dziewięć złotych. Eee, numerek dziewięćset trzydzieści osiem. Dzisiaj dowoziłem kolorek żółty, uzupełniałem, słuchajcie, czarny i kolor oliwki. Długo czekaliśmy na te kolorki, bo ich tam nie było, nie były dostępne. Dzisiaj już mamy. Dostaliśmy, więc jeśli ktoś by chciał, to słuchajcie, drogie panie, pisać śmiało, nie wstydzić się, Łuki będzie odkładał. <coughs> Łuki będzie odkładał. To tak na dzień dobry chciałem zacząć, słuchajcie, ee, z tymi rozmiarkami. Jeżeli chodzi o M K L K, e, e, tam nie ma rozmiaru M L. Tam jest S K M K i L K X L K. Spodnie w rozmiarze S M. E, spodnie S K M K e, w pasie trzydzieści pięć na płasko do czterdziestu pięciu się rozciągną. Nogawka od kroku siedemdziesiąt, e, tam trzy centymetry ma. Długość dziewięćdziesiąt siedem, e, w spodnie w rozmiarze L X L nogawka jest taka sama, długość taka sama. E, w pasie są trzydzieści dziewięć do czterdziestu sześciu się rozciągają. Rozmiar L X L. E, te, te większe. L K X L K. A jeszcze jeden mega fajny dres dzisiaj dojechał. Słuchajcie, rewelacja. Jego jeszcze nie mierzyłem. Nie miałem czasu. Ale chyba wam pokażę, wiecie co? Kuźwa, urwał mi się wieszak. Nie będę taki i wam pokażę, moi drodzy. Tylko czekajcie, wieszak sobie zmienię, bo mi się tutaj coś pourywało. Słuchajcie, mega fajny ten dresik jest. Również firma Megi. Moi drodzy, również firma Megi. Eee, ale czekajcie, sekundkę, już, już wam pokazuję. Minuta, minuta i startujemy. Czekajcie, czekajcie.
Dzień dobry, dzień dobry. Nie no, dzisiaj wrzucałem informację, że dzisiaj nie na czadowych ubraniach. Dzisiaj nie na czadowych ubraniach. Eee, jeszcze sekundę. Pokażę wam drugi ten dresik e, z bluzą zapinaną na suwak, słuchajcie. Mega fajny ten dresik jest. Ale zaraz zobaczycie, czekajcie. Jeszcze te dźwięki wam wyłączę i... I już jestem. Dobra. E, słuchajcie, e, zobaczcie, on tak wygląda. E, bluza jest zapinana na suwaczek. E, cena dresu to jest sto pięćdziesiąt dziewięć złotych. sto pięćdziesiąt dziewięć złotych. Zobaczcie, jak wygląda. Tu mamy taki, e, taką metalową e, literkę e, Megi, tak? Taki skrót e, Megi. E, zobaczcie, e, kieszonki są e, dodatkowo zdobione tutaj kamyczkami, drobnymi takimi kamykami wyklejone. E, bluza jest e, taka bomberka, bluza typu bomberka, zobaczcie, e, zapinana e, na suwaczek, e, S K M K i L K X L K, S K M K, L K X L K z tego dresiku, tak? On jest w kolorze czerwonym i w kolorze czarnym. E, słuchajcie, jeszcze, e, jeszcze ich nie mierzyłem, więc zaraz wam zmierzę i zobaczcie, do tego też są spodnie, e, bojóweczki. I tego weekendu jest taki, że macie możliwość e, tą transmisję, powiedzmy piątkową, sobotnią i, e, i niedzielną, jeżeli będzie, e, połączyć sobie tak, poczekać i w razie czego zapłacić w poniedziałek. Ja tylko przypominam, e, że jedyną zmianą, jaka, jaka tutaj u nas nastała, jest to, że, drogie panie, od momentu, kiedy ja Wam wyślę podsumowanie Waszych zakupów z Waszych transmisji, od tego momentu będziecie miały dwadzieścia cztery godziny, czyli dobę na dokonanie płatności. Jeśli ktoś wybiera opcję pobrania, słuchajcie, przy pobraniu nie ma możliwości otwartej paczki, to już wiecie. Wtedy paczuszki od razu z automatu wysyłamy po transmisji, tak? Zachęcam Was do tego, żebyście od razu, szczególnie nowe osoby, żebyście pisały do mnie, odzywały się po transmisji i najlepiej od razu wyślijcie, słuchajcie, swoje dane do wysyłki i napiszcie mi, czy to będzie, jaka to będzie forma wysyłki, czy to będzie paczkomat, czy kurier, czy może pobranie, żebym ja już od razu wiedział i, i będziemy się, już nie będziemy musieli Was szukać, słuchajcie, to już troszeczkę nam ułatwi, tak? Myślę, że tak będzie najfajniej, najprościej. Ja będę zadowolony i, i Wam też. Nie wiem, czy ktoś do mnie pukał, nie? Eee, I Wam też myślę, że będzie dla Was to ok i wygodnie. Eee, dzień dobry, dzień dobry. Eee, także tutaj się rozgadałem trochę, ale szybciutko, momencik. Eee, odpalam sobie tą naszą stronę Lalunę. Eee, udostępniamy transmisję na czadowych ubraniach i będziemy startowali, tak? Eee, Odrobina cierpliwości i zaraz e, zaczynamy. Ciekaw jestem, zobaczymy, e, jaki będzie zasięg tutaj naszej, naszej transmisji e, właśnie na Lalunie. Aż jestem ciekawy. E, t, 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 t. Tak, udostępnij w grupie. To już tutaj na naszą grupę Laluna wrzucamy. Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie. E, tutaj i czekajcie, ja sobie tutaj jeszcze wezmę, o, e, Laluna. Jeszcze sekunda. Słuchajcie, e, chwilkę się spóźniłem. Nie wiem, czemu tak jest, ale moi drodzy, zawsze jak e, zanim zacznę tą transmisję, e, to wtedy jest od Was największa ilość pytań, wiadomości. A Panie Łukaszu, a czy jest jeszcze to? E, ja wiem, bardzo chcecie zdążyć. E,